W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Matko Boża, tak wiele musiałaś przecierpieć, patrząc na mękę Twego umiłowanego Syna. Nigdy Go nie opuściłaś, zawsze byłaś blisko. Tak dobrze wiesz, czym jest ból. Współczujesz każdemu, kto cierpi. Matko, jesteśmy z Tobą na drodze krzyżowej. Trwamy w wierze, wielbiąc Twego Syna, postanawiając już nigdy nie zadać Mu bólu swymi grzechami. Tak bardzo żałujemy wszystkiego, co złe w naszym życiu. Pragniemy na zawsze pozbyć się grzechu z naszych serc. Myśl o Twych łzach, Maryjo, powoduje, że z całą mocą chcemy sprzeciwić się szatanowi. Zbyt często wybieraliśmy jego pokusy, łatwą drogę, którą nam proponował. Dziś wybieramy drogę krzyża, drogę prawdy, z której nigdy nie chcemy zbłądzić. Matko Boska Bolesna, cierpimy razem z Tobą. Błagamy, wybacz nam i całej ludzkości to wszystko, co doprowadziło do ukrzyżowania Twego Syna. Wybacz nam, bo nie wiemy, co czynimy. Prosimy, nie opuszczaj nas. Pragniemy zawierzyć się Tobie jak dzieci, na zawsze wielbić Ciebie i Pana Jezusa. Niech Twoje imię będzie nam światłem, niech prowadzi nas przez życie. Maryjo, przyjmij naszą skruchę, nasze uwielbienie i miłość do Ciebie oraz całej Trójcy Świętej. Błagamy, przygarnij nas do swego najświętszego serca na zawsze. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!